Siemka wszystkim! Dzisiaj to ja zaprezentuję Wam co nieco z mojej pasji, dlatego żeby nie przedłużać, od razu lecimy z tematem. Dobra, więc zacznijmy od początku. Z muzyką jestem związana od dzieciństwa, ale broń Boże nie oznacza to, że chodziłam do szkoły muzycznej. Oznacza to tylko i wyłącznie tyle, że w moim domu słucha się muzyki 24 godziny na dobę. Czy to jest pokój mojego brata, czy to jest salon, czy to jest mój pokój. Wszędzie jest muzyka, zawsze wszędzie. A że moi rodzice słuchali rocka, musiałam się dopasować jako dzieciak. No i słuchałam z nimi. I w ten sposób przechodzimy powoli do sedna. W gimnazjum zaczęłam coraz bardziej interesować się taką muzyką i nic tu nie było pod przymusem. Po prostu ta muzyka mi się spodobała. No i teraz tak, mój brat ma zespół, w którym jest na wokalu, aczkolwiek od kilku lat, dużo kilku, gra na gitarze, gra bardzo dobrze na gitarze i to samo z moim tatą, bardzo dobrze oboje grają na gitarze. No i w ten sposób doszliśmy do mojej pasji. Od dawna chciałam nauczyć się grać na gitarze, jednak nigdy nie było na to czasu, ponieważ mój wolny czas poświęcam tylko i wyłącznie siatkówce. Jednak wszystko się dzieje po coś i podczas kwarantanny, czyli momentu, w którym tak na dobrą sprawę zabrano nam mecze, treningi, spotkania, całą moją drużynę, trenerów i tak na dobrą sprawę całe przygotowanie do najważniejszego momentu w sezonie. Jednak w pełni to rozumiem. Zdaję sobie sprawę, że to wszystko jest dla naszego zdrowia, dlatego nie uważam tego za nic złego, po prostu nie sądziłam, że przydarzy się w moim życiu taki moment, kiedy będę musiała odciąć się od czegoś, co tak bardzo kocham. Więc podczas tej kwarantanny wzięłam do ręki gitarę oraz kostkę, której nie umiem trzymać. Odkopałam stare pianino, keyboard. To za mną. W sensie stare, na którym grałam za młodu. Następnie, jak już wiedziałam, jak trzymać gitarę, zaczęłam szukać informacji na temat tego, jak to się w ogóle robi. Po czym znalazłam sobie piosenkę na najłatwiejszym poziomie trudności i uznałam, że ja to zagram. Jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc ja to zagram, ten riff, bo raczej nie piosenkę. I po prostu zrobię to dla siebie. I doszliśmy do finału tego filmiku, ponieważ właśnie teraz zaprezentuję Wam, co udało mi się wybrzdąkać na gitarze oraz wyklikać na tym keyboardzie.
Ajajaj. Mam nadzieję, że Wam się całkiem podobało. Głównie chciałam Wam przez to pokazać, co to jest tak na dobrą sprawę pasja, bo to nie jest mój talent. Nie jestem w tym dobra, a pasja powinna nam sprawiać radość, powinna nam endorfiny wytwarzać. Powinna być taką rzeczą, która zabije nam czas w bardzo przyjemny i pożyteczny sposób. I to niekoniecznie musi być muzyka, to może być również gotowanie, śpiewanie, dekoracja różnych rzeczy, po prostu no, co chcecie, sprzątanie. Coś, co po prostu lubicie i niekoniecznie musicie być w tym najlepsi. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Także ja się z Wami żegnam, życzę Wam dużo zdrówka i mam nadzieję, że niedługo spotkamy się na siatkarskich parkietach, ewentualnie na scenie. Więc żegnam wszystkich!